Przeżywaliście Wielki Post, ten czas czterdziestodniowego przygotowania do świąt paschalnych. To przygotowanie miało polegać na nawróceniu. I krzyż Jezusa Chrystusa jest tym ostatnim słowem, ale i najpotężniejszym słowem Boga, które wzywa nas do nawrócenia. Nawrócenie jest dwuetapowe. Pierwszy etap to poznanie prawdy o sobie. A prawdą o mnie, o tobie nie jest to, co myślisz o sobie, co inni myślą i mówią, ale to, co mówi Słowo Boga. Że tylko Bóg jest dobry, ani ja, ani ty, ani twoja żona, ani twój mąż, ani twoje słodkie wnuki, ani twój proboszcz. Trudno przyjąć taką opinię o sobie. Święty Paweł mówi, że Jezus przyszedł zbawić grzeszników, z których pierwszy jestem ja.
Jak się niebo osłupiało na jego widok, tak niebieskio został oszpecony jego wygląd.
Mówi tak dla kpiny, dla jaj, na wszelki wypadek, czy mówi prawdę o sobie. Albo wyglądamy na świętszych, lepszych i Paweł, albo żyjemy w jakimś świecie urojonym. Ciągle dajemy kłamliwe świadectwo o sobie. I teraz przychodzi krzyż Jezusa Chrystusa i pyta się, czy masz taką miłość do człowieka i do Boga, jak Jezus na krzyżu?
Mając arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa.
Bo grzechem nie jest to, że jeszcze raz powiem, szpyrkę zjadłeś, nie byłeś na drodze krzyżowej, ale że nie masz miłości Boga i bliźniego, to jest grzech. Chrystus oddaje życie za złych ludzi. Masz taką miłość do swego wroga. Mało tego, tych złych ludzi usprawiedliwia, mówiąc: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Popatrz, Jezus nie osądza. My tylko widzimy czyn, dlatego potępiamy, ale nie znamy historii, motywów działania tego człowieka. A Bóg zna, dlatego usprawiedliwia, rozumiecie? Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Masz taką miłość, żeby oddawać życie za swoich wrogów. Masz taką miłość, żeby usprawiedliwiać. I nikt, kochanie, nie słodził tam pod krzyżem, że niewinnie umiera, że jest biedaczkiem, którego skrzywdzono. Nie. Co Jezus słyszy? Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Co to znaczy? Tak, oszuście, żeś nas zwodził, żeś nas oszukiwał, mówiąc, że Bóg jest twoim ojcem i teraz widać, który to ojciec nie obroniłby swego syna. Oszukiwałeś nas i słusznie.
Teraz cierpisz.
I podchodzili do niego, mówiąc:
Tak cię ten twój tatuś niebieski urządził. Ale popatrz, Jezus przez chwilę źle nie myśli o swoim Ojcu.
Dziwili go postawy.
Nie wątpi w Jego miłość. Masz taką miłość do Boga.
Oto przyprowadzam go do was, abyście się przekonali, że nie znajduję w nim żadnej winy.
Ale drugi etap nawrócenia, kochani, to odkryć darmową Bożą miłość, która zbawia.
Oto człowiek, krzyżujcie,
Słuchajcie, tylko ten, który jest grzesznikiem, może doświadczyć darmowej Bożej miłości.
znajduję. Odpowiedzieli mu Żydzi.
Wielki Piątek.
I dźwigając krzyż dla siebie, wyszedł na owo miejsce, które nazywa się Kalwaria, a po hebrajsku Golgota.
Krzyż nam nie odsłania ani ogromu cierpień Jezusa, stąd nie ma drogi krzyżowej w tradycji Kościoła. Nie rozważamy męki Jezusa, tylko
Tam go ukrzyżowali.
I ucznia, którego miłował stojącego przy niej, rzekł do matki swojej: Niewiasto,
odkrywamy Bożą miłość.
Oto syn twój. Potem rzekł uczniowi: Oto
matka twoja. I od tej godziny wziął ją uczeń pod swoją opiekę. Potem Jezus, świadom, że wszystko już się wykonało,
aby się wypełniło pismo, rzekł: Pragnę.
wypełnione octem, a oni, włożywszy na trzcinę gąbkę naciągniętą octem, podali mu do
A z tej śmierci życie tryska, bo miłość jest płodna, miłość jest życiodajna.
Wykonało się.
i skłoniwszy głowę, oddał ducha.
Trzeba mieć właściwą perspektywę dla odczytania krzyża.
Gotowania, aby przez szabat ciała nie zostały na krzyżu, albowiem on dzień szabatu był uroczysty.
A patrzcie, może otrzymaliście taką interpretację krzyża, że widzisz gniew Boga. Nie gniew, kochani, ale miłość jest motywem działania Boga. Miłość.
Tak Bóg umiłował świat. To ma być objawienie Bożej miłości. Wszystkie poczynienia Boga wypływają z Jego miłości do człowieka. To nie Boga zabrakło, ale człowieka. I Bóg poszukuje, mówi: Adamie, gdzie jesteś? Bóg poszukuje człowieka. Nie żeby go ukarać, potępić, ale co? Żeby dać mu nadzieję, że potomek niewiasty zmiażdży głowę węża. A więc każde objawienie Boga miało na celu jedno: objawić swoją niezmienną, taką samą miłość. Że ta miłość Boga nie ma wpływ na grzech. Bóg kocha ciągle z tą samą miłością. To z miłości. Dlaczego wyprowadził z miłości? Bo w raju rosło jeszcze jedno drzewo. Jakie? Życia i nieśmiertelności. Żeby człowiek nie sięgnął po owoc tego drzewa i nie utrwalił na zawsze grzechu, zła, cierpienia i śmierci. To tym bardziej krew Jezusa przemawia jeszcze mocniej. Teraz w modlitwie powszechnej Kościoła, wypełniając tę swoją misję kapłańską wobec wszystkich ludzi, będziemy zanosić błagania do Wszechmogącego Boga.
Módlmy się najmilsi za święty Kościół Boży. Niech nasz Bóg i Pan obdarzy go pokojem i jednością i strzeże go na całej ziemi.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty w Chrystusie objawiłeś swoją chwałę wszystkim narodom. Strzeż dzieła Twego miłosierdzia, aby Twój Kościół rozszerzony na cały świat. Wszechmogący wieczny Boże, Twoja mądrość wszystkim kieruje przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata.
Teraz w tej liturgii będzie konsekracja tego krzyża na krzyż, na którym zawisło zbawienie świata. Będziemy podchodzić, kochani, najlepiej rodzinami. My chcemy wziąć swój krzyż i, i za Jezusem. Chcemy, żeby Jezus dokonał konsekracji naszego krzyża. Aby nie był dla nas przekleństwem, ale był błogosławieństwem. Aby ten krzyż, który Bóg nam postawił, nas nie zmiażdżył, nie zniszczył, ale był życiodajnym krzyżem zmartwychwstałego Pana. Bóg nie chce śmierci grzesznika. Rozumiecie? I w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez swojego Syna. Dlatego, kochani, zajął nasze miejsce. To było miejsce przygotowane na krzyżu. Bo zapłatą za grzech jest śmierć. Ale to miejsce zajął Jezus Chrystus, abyś mógł żyć. Siostra Faustyna mówi, że godzina śmierci Jezusa na krzyżu to jest czas Bożego miłosierdzia. Ale co to jest Boże miłosierdzie? Z czym wam się kojarzy? W języku hebrajskim, w języku Starego Testamentu Boże miłosierdzie, rechamim, pochodzi od słowa rechem. A rechem to jest łono kobiety. W łonie kobiety dziecko jest związane z matką pępowiną. I matka nie ma pretensji, niczego innego nie oczekuje, tylko ją to satysfakcjonuje, że może odbierać te toksyny i ratować swoje dziecko przed zatruciem. Kochani, to jest Boże miłosierdzie. Dzisiaj masz zanurzyć się w tym Bożym, albo inaczej, krzyż Jezusa Chrystusa jest tą pępowiną, którą połączył nas z Bogiem miłosiernym. A więc Bóg nie chce naszych dobrych czynów. Bóg nie chce od nas to, co jest tak Jego. On chce to, co jest nasze, a naszym jest grzech. Przez ten krzyż, który połączył ziemię z niebem, człowieka grzesznego z świętym, miłosiernym Boga. Masz zaczerpnąć wszystko, co do życia ci jest potrzebne, jak to dziecko w łonie matki. A masz oddać co? Twój grzech. To, co jest twoje. I wtedy doświadczysz tak naprawdę, czym jest Boże miłosierdzie.
I popatrz, jakże pokorny może być Bóg, którego satysfakcjonuje, że oddajesz Mu gówienka swoje przed nim, swoje grzechy. I niczego innego nie chce. To jest tajemnica ani miłosierdzia Bożego, która zajaśniała właśnie na Kalwarii, na krzyżu. Tak Bóg umiłował świat. Jak to widzisz na krzyżu, na Kalwarii. Za chwilę będzie wniesiona ikona Chrystusa do grobu i każdy z nas może mieć udział w tej posłudze Józefa z Arymatei i Nikodema Sprawiedliwego. Gdy ikona zostanie już złożona, będzie okadzona i wtedy zapraszam wszystkie kobiety, aby namaściły tę ikonę na pamiątkę tych niewiast, które przygotowały wonne olejki, na pamiątkę tych niewiast, które były wierne Chrystusowi. Obrzęd pogrzebu. Weszliśmy w obchód Wielkiej Soboty, Wielkiego Szabatu. Ciało Chrystusowe zostało złożone w grobie. Wejdźmy również w ten odpoczynek. Kościół w Wielką Sobotę trwa przy Chrystusie złożonym w grobie. Nie podejmuje żadnej aktywności.
Ciało spoczęło w grobie Jezusa, natomiast duchem Jezus udał się do piekła, aby tam zniszczyć certyfikat naszej winy, aby demon już nie miał prawa do nas. Kochani, w ciszy się rozejdźmy, już nie rozmawiajmy, aby nie zniweczyć krzyża Jezusa Chrystusa.